Mieszanie jest bardzo elegancką metodą przygotowywania koktajli. Mieszanie zresztą wszyscy mamy we krwi. W miksologii mieszamy wszystko to, co nie wymaga wstrząsania. Czyli tak naprawdę koktajle zawierające składniki klarowne, łatwo się ze sobą łączące. Do mieszania wykorzystujemy łyżki. Jeżeli nie mamy profesjonalnej barmańskiej, wystarczy, że użyjemy taką domową z dłuższym trzonkiem. Jest bardzo wiele łyżek barmańskich, profesjonalnych i bardzo wiele różnych metod ich wykorzystywania. Ja najbardziej lubię tą gładką, aczkolwiek ta ze świderkiem pozwala podebrać jeszcze koktajl z dna. Mieszamy przez około 30 sekund. Pamiętajmy, że poza wymieszaniem składników, mieszanie ma spowodować, że odpowiednio je schłodzimy. Pamiętajmy, żeby szklanicę trzymać dość nisko, żeby jej zbędnie nie ogrzewać. Zadać by można pytanie, dlaczego mieszać, skoro dużo szybciej i efektowniej będzie, jeżeli ten koktajl po prostu wstrząśniemy. Odpowiedź jest bardzo prosta. Podczas wstrząsania niektóre koktajle mogą zmętnieć, może dojść do zbytniego rozcieńczenia i w końcu pokruszone kawałki lodu. No i najważniejsze, nie ma bardziej dystyngowanej metody robienia koktajli niż delikatne ich masowanie.